Brak stałych klientów, poleceń oraz komentarzy? Skup się na tych trzech krokach, a będziesz w stanie zwiększyć zyski swojej firmy i zwiększyć ilość klientów. I niekoniecznie to będzie wymagało od Ciebie dużych inwestycji. Wyobraź sobie, że jesteś agentem nieruchomości i przychodzi do Ciebie osoba, na przykład ja, i mówi Ci: słuchaj, wiesz co, będę Ci wysyłał teraz naprawdę zainteresowanych klientów, którzy są zainteresowani właśnie tym, co masz do zaoferowania. Czy to jest dla Ciebie ok? No oczywiście pewnie zgadzasz się na to. Tym właśnie zajmowaliśmy się w kroku pierwszym, drugim i trzecim, czyli etapem przed. Tym, żeby sprawić, żeby klienci akurat właśnie przyszli do Ciebie. Czym będziemy się zajmować w etapie w trakcie? Będziemy się zajmować tym, co zrobić z tymi klientami. No bo na pewno wiesz, że sprzedaż nie jest jeszcze dokonana na etapie, jak przychodzi do Ciebie klient. Musisz jeszcze naprawdę tą osobę zainteresować. Bo konkurencja nie śpi, jest tuż obok i oni na pewno zechcą też sprawdzić inną ofertę konkurencji, jeśli Ty nie przekonasz ich teraz do tego, co masz do zaoferowania. Domyślam się, że mógł Ci się już trafić taki klient. Niby zainteresowany, gotowy do współpracy, a jak przychodzi co do czego, to nagle przestaje odbierać telefon, kontakt się z nim urywa, przestaje odpisywać na maile. Co wtedy zrobić? Frustrujące uczucie, prawda? No właśnie tym będziemy się zajmować w etapie w trakcie. Co zrobić, żeby taka osoba zechciała być Twoim klientem tu i teraz? Dobra, to teraz będzie trochę o tym, o etapie w trakcie. Możesz pobrać sobie PDF-a z tymi tabelkami i wszystkie 8 kroków na stronie lokalnieonline.pl/mapa biznesu. A teraz będzie o pierwszej ofercie. To jest oferta, która jest tak jakby wprowadzeniem Twojego klienta. Tutaj robisz coś takiego, co nie robi nikt z Twojej konkurencji. Coś, co jest takie wow. Niekoniecznie musi to być nie wiadomo jak zyskowne, to ma przyciągnąć Twojego klienta. To może być, powiedzmy, audyt, jeśli coś, powiedzmy, sprawdzasz w jakimś mieszkaniu. Jeśli na przykład, tak jak mówiłem wcześniej, w pranie dywanów, możesz zrobić audyt dywanów plus dorzucić do tego darmowe pranie jednego dywanu. Sprzedawcy w Stanach Zjednoczonych często sprzedają, autorzy w Stanach Zjednoczonych często sprzedają swoje książki, sprzedają, dają je za darmo, plus płacisz tylko za koszty wysyłki. To też jest taka jakby pierwsza oferta. Na siłowni możesz dać pierwszy dzień za darmo albo pierwsze dwa ćwiczenia za darmo. To jest coś, co tak jakby delikatnie zobowiązuje Twojego klienta, żeby pójść dalej. Daje mu też tyle wartości, żeby poczuł, że to jest dobry wybór, że następny wybór, czyli ta oferta główna, do której Ty prowadzisz tą pierwszą ofertą, będzie naprawdę opłacalna dla niego. To jest bardzo ważne, bo bardzo często robimy od razu, chcemy wskoczyć na poziom płać mi co miesiąc i będzie dobrze. A tak naprawdę krok po kroku. Wyobraź sobie to na przykładzie związku.
Facet nie podchodzi do kobiety w barze i mówi do niej: cześć, podobasz mi się, może byś za mnie wyszła. On zaczyna powoli. Cześć, może ci postawię drinka. Jedno spotkanie, drugie spotkanie, wyjście do kina, częstsze spotkania, wyjazd razem na wakacje. Za jakiś tam czas pyta o rękę. Tak samo ty robisz w swoim biznesie. Krok po kroku, powoli, powoli, małymi krokami. Przekonujesz tego klienta, co ma zrobić dalej. Następnie jest dostarczenie wymarzonych rezultatów, zaskoczenie klienta. To jest też naprawdę ważne. I tak jak mówiłem wcześniej, każdy ten etap, nawet ten pierwszy, czyli pobranie darmowego PDF-a, bo zakup darmowej książki, czy ten jeden dzień próbny na twojej siłowni, czy gdziekolwiek, one muszą naprawdę zaskakiwać klienta. To musi być coś takiego, że on powie wow i nawet powie o tym komuś. Pamiętaj, że on musi być super zadowolony. To nie może być tak, że on będzie okej, było dobrze. On musi być naprawdę podekscytowany tym, co się tam działo i tym, co on otrzymał za ten swój czas, za tę, powiedzmy, tą małą inwestycję, jeśli pobierasz, powiedzmy, jakiś tam mały wkład finansowy w to. Tak samo o tym, co tu teraz mówię, możesz sobie to wszystko rozpisać w tym PDF-ie lokalnieonline.pl/mapa biznesu. Później jest ekstra gest po sprzedaży. To jest naprawdę technika, której nie stosuje już prawie nikt. Znaczy, stosują to firmy, ale bardzo, bardzo rzadko. A naprawdę może ona przynieść niesamowite rezultaty. Jest to coś, co robisz już po zapłaceniu przez Twojego klienta. Ktoś powiedzmy przyszedł do Ciebie na jeden dzień szkolenia darmowego, a Ty na przykład wysyłasz go do domu z butelką na wodę, jeśli jesteś trenerem fitness. Plastikowa butelka na wodę, dzięki, że przyszedłeś na szkolenie. Gratis. Ekstra gest po sprzedaży. Nawet po tym, jak dostaniesz, nawet po otrzymaniu zapłaty. Dobra, a teraz jakby to mogło wyglądać na przykładzie. To będzie studio fitness. Tam jeszcze nie dopisałem, ale zaraz dopiszemy. Studio fitness, powiedzmy pierwszy krok, pierwsza oferta, audyt, czyli powiedzmy ważenie, sprawdzenie tkanki tłuszczowej. Nie? Takie pierwsze wprowadzenie. W tym momencie i to już jest samo w sobie trochę takim jakby gestem po sprzedaży. Ktoś mi zrobił darmowe badanie tkanki tłuszczowej, znaczy darmowe badanie, ile mam tłuszczu w organizmie. Bardzo, bardzo fajny, bardzo fajny ten. Warto, ja mogę też o tym komuś powiedzieć. Na przykład powiem znajomemu, że słuchaj, tam robią badanie, nawet możesz sobie sprawdzić, jaki masz procent tłuszczu, nie? Fajna opcja.
Z tego przechodzisz do, powiedzmy, zależnie od Twojego rodzaju biznesu, taki klub fitness, powiedzmy, musi trochę pomotywować tą osobę, bo nie jest to po prostu zakup i koniec. Twoim celem jest tak naprawdę zapisanie tej osoby na, powiedzmy, jakiś tam miesięczny plan. Czyli na następnym robisz darmowy tydzień. Albo może trochę przesadziłem, niech będzie darmowe dwie sesje, albo darmowa jedna sesja, zależnie od tego, jak ty to robisz. Oczywiście zaskakujesz klienta, robisz super profesjonalną pomoc i doradztwo i tak dalej. Tak samo w pierwszym kroku super profesjonalny audyt w miłej atmosferze i tam właśnie jakiś, powiedzmy, gratis, tak jak mówiłem o tej butelce. Następnym krokiem byłoby, to jest tak jakby trochę ten lejek sprzedaży, prawda? Na każdym etapie robisz trochę co innego. Wchodzisz głębiej, tak jakby. Następny etap to będzie, powiedzmy, 30-dniowy taki challenge na siłowni, niech to będzie dla klubu fitness. Czyli oferujesz go, powiedzmy, 50% taniej dla tych osób, które przeszły przez ten etap. Albo i nie, albo oferujesz go w pełnej cenie, bo ta osoba już jest tak jakby troszeczkę przygotowana do tego, co się będzie działo. I robisz mu taki jakby challenge, że ej, możesz schudnąć 20 kg, no dobra, przesadziłem. Możesz schudnąć 5 kg w tym miesiącu, mamy zrobiony taki i taki challenge, chcesz się zapisać? Ruszamy, powiedzmy, na początku miesiąca. Też jest dobrym tym. Oczywiście otrzymuje po tym ekstremalne rezultaty. Ekstra gest po sprzedaży, mówisz mu, że hej, schudłaś 5 kilo przez te 30 dni, nie masz nic przeciwko temu, żebyśmy napisali o tobie jakiś artykuł albo zrobili z tobą wywiad, który udostępnimy tu i tu, albo dajesz mu jakąś odznakę tej osobie, dajesz mu jakąś koszulkę, na przykład jakąś koszulkę lider miesiąca, no wiecie, o co chodzi. No i powiedzmy dopiero wtedy oferujesz mu ten miesięczny karnet VIP albo jakikolwiek. I oczywiście zaskakujesz klienta, motywacja, wsparcie przez cały czas, ekstra gest na koniec to po prostu jest no zniżki, tam jakieś takie naprawdę rzeczy, które sprawią, że ta osoba powiedzmy po prostu pomyśli, że bardzo dobrze została potraktowana, z chęcią powie o tobie każdemu innemu, będziesz naprawdę mówić o niej często i wychwalać ją. Taki bardzo dobry gest po sprzedaży. Możesz nawet komuś, nie wiem, zasponsorować po 3-4 miesiącach, 5, zależnie jaki kurs przeszedł, jakie to przeszedł, nie wiem, buty sportowe sfinansowane od firmy. No przecież za każdym razem jak spotka inną osobę na mieście w tych butach, to powie, no dostałem ją od tego klubu fitness, bo akurat byłam członkiem przez pół roku albo tam przez 3 miesiące.
Taki przykład. Ty na pewno wiesz lepiej, jak to zrobić u Ciebie. Następnym przykładem będzie pralnia dywanów. Tak, już wcześniej chyba w poprzednim filmiku o tym mówiłem. No popatrz tutaj. Tu już nie musisz robić tyle kroków, co w studiu fitness, bo to jest trochę inny biznes. Kupujesz, dostajesz rezultat i jest fajnie, nie? Ten rezultat od pierwszego do ostatniego może się zdarzyć w ciągu jednego dnia nawet. Przychodzisz do kogoś, robisz mu darmowe pranie dywanu plus audyt, darmowe pranie jednego dywanu plus audyt innych dywanów w pomieszczeniu. Jeśli jest zachwycony tym właśnie profesjonalnym czyszczeniem dywanów, w tym samym momencie może zamówić od Ciebie pranie reszty dywanów w domu, nie? To się może wydarzyć tego samego dnia. Plus możesz mu wtedy zrobić jakiś tam upsell, powiedzmy zaoferujesz mu również pranie kanapy i foteli w salonie. Super czyste dywany i kanapy. Zaskoczenie klienta, nie wiedział, że aż tak to może dobrze wyglądać, nie? Sam odkurzał i tak mu nie wychodziło. Dopiero wtedy, powiedzmy, przy wychodzeniu z domu wspominasz mu o tym, jak ważnym jest pranie, tak jak wcześniej mówiliśmy o edukacji, jak ważnym jest pranie tych dywanów co powiedzmy co 2 miesiące albo co 3 miesiące, żeby te mikroorganizmy tam się nie rozwijały i żeby tego. I wyobraź sobie, to wszystko może się zdarzyć w ciągu jednego dnia, a jakbyś zaczął od tego, że dzień dobry, oferuję subskrypcję miesięczną na pranie dywanów albo co 3-miesięczną, to ile osób jest od razu gotowych, żeby zaakceptować? Od razu większa część od razu powie, nie no co ty, pranie dywanów co 3 miesiące, kto by tam to robił? No, ktoś tam robi, ale za każdym razem przechodzisz do następnego kroku, na każdym etapie zaskakujesz klienta i robisz ekstra gest. Jeśli coś takiego zrobisz, wprowadzisz u siebie w firmie, to nie ma możliwości, żeby się ona nie rozwinęła. No bo takich serwisów jak ten jest bardzo mało. Bardzo mało osób coś takiego robi, że pamięta o tobie nawet po zapłaceniu pieniędzy. Dostajesz gratisa w postaci ochraniaczy na buty po praniu tym pierwszym dywanów. Jak ktoś przychodzi do ciebie w domu, nie chcesz ściągać butów, załóż ochraniacze. Środek do konserwacji, możesz mu podjechać któregoś razu, przejeżdżając powiedzmy po dzielnicy, że niby tego, zostawiasz środek do konserwacji kanapy, którą wyczyściłeś. Darmowa podkładka pod dywan tam gdzieś na wejście. No, mnóstwo jest takich rzeczy, które mogą sprawić, że ta osoba pomyśli o tobie, że wow, muszę dać znać znajomym, bo to po prostu było niesamowite przeżycie.
Domyślam się, że pewnie widzisz już, jak mógłbyś zastosować niektóre z tych kroków w swoim biznesie i jak naprawdę mogłoby Ci to pomóc. Wszystko to, o czym mówiłem, jest w takim małym PDF-ie, znaczy wszystkie te tabelki i trochę opisu do tego, jak to zrobić lepiej. To będzie oczywiście rozwijane, ale na razie jest w wersji beta, że tak powiem, w wersji 0.1. Możesz to pobrać na lokalnieonline.pl/mapa biznesu. Jak widzisz, takie rozumowanie ma naprawdę duży sens nawet z psychologicznego punktu widzenia klienta, ogólnie ludzi. Traktowanie ludzi w taki właśnie sposób, traktowanie klientów w taki sposób. Rozumiem, że możesz nie mieć czasu na taką pracę i opracowywanie tego wszystkiego. Dlatego ja właśnie jestem tu po to, żeby Ci pomóc. Oferuję darmową poradę dla Twojego biznesu. Także jeśli chcesz z niej skorzystać, możesz wejść na lokalnieonline.pl. Tam będzie przycisk, który klikniesz, on odniesie Cię do kilku pytań na temat swojego biznesu, na które mi odpowiesz. I ja na tej podstawie mogę opracować przykładowy plan dla tego, co Ty możesz zrobić w swoim biznesie, dla Twojej branży. Oczywiście nie zobowiązuję to do niczego, jest to darmowe. Zachęcam Cię, żebyś spróbował i naprawdę mogę Ci pomóc troszeczkę popatrzeć na Twój biznes z innej strony. Naprawdę jedna strategia może wystarczyć, jedna prosta strategia może wystarczyć do tego, aby zwiększyć zyski z Twojej firmie, niekoniecznie zwiększając koszty, bo naprawdę jeśli masz stałych klientów, sporo rzeczy można zrobić już na nich, że tak powiem. Także lokalnieonline.pl, tam jest link do takiego formularza, jak go wypełnisz, ja z chęcią Ci pomogę. Dzięki bardzo za oglądanie dzisiejszego wideo. W przyszłym tygodniu postaram się udostępnić następne z etapem po tym, co robimy po szóstce, czyli po ekstra geście. Jak utrzymujemy relacje z klientem. Także zasubskrybuj kanał na YouTubie, śledź mnie na Facebooku, Instagramie. Bardzo zachęcam. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmiku. Trzymaj się, cześć.